I've been thinking.
Tak myślę.
What if I resign today?
A gdybym dziś rzucił pracę?
Good morning, officer.
Dzień dobry.
What do you want?
Czego chcesz?
See? I can tell.
Widzę, że ty też nie lubisz intruzów.
You don't like intruders in your place either.
Please, let her go.
Proszę. Puść ją.
She's innocent.
Jest niewinna.
Don't you know that when you cross me,
Nie wiesz, że temu, kto mnie zdradzi, zabieram wszystko?
from you?
But I warned you. I told you.
Uprzedziłem cię o nalocie, ale narobiłeś mi wstydu.
Yes, but you embarrassed me. And I have my reputation.
Muszę chronić moją reputację.
That's all a man has, is a reputation.
To wszystko, co mamy. Reputacja. Nie.
I have money.
Mam pieniądze.
You can have it.
Weź je. Nie wystarczy, że oddasz mi pieniądze.
Giving me back my money won't fix this. Life is going to cost you much.
Życie będzie cię kosztować znacznie więcej.